Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj nasza kolejna rozmowa z posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Andrzejem Zapałowskim. Witaj, witaj Andrzeju.
Witam serdecznie, cześć Rafale.
Andrzeju, no, jak zawsze staramy się rozmawiać albo o sprawach krajowych, albo międzynarodowych. Dzisiaj myślę, że jesteśmy w takim momencie, kiedy te sprawy międzynarodowe nabrały troszeczkę rozpędu, a może po prostu wychodzą na powierzchnię, bo ja myślę, że to, co się teraz dzieje, to było przygotowywane i działało już od wielu miesięcy, a może nawet lat. Doszło do spotkania na Alasce, gdzie na dawne terytorium kupione od Rosji przez Stany Zjednoczone przyleciał prezydent Rosji Władimir Putin i spotkał się tam z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Czy ty podzielasz tą opinię, że to spotkanie było większym sukcesem samego Putina niż Trumpa i że tak naprawdę jeżeli jest jakiś nowy powiew pewnych nowego podejścia i tak dalej, to głównie korzysta na tym Rosja. <clears throat>
No, trudno mi powiedzieć, czy na tym korzysta tylko Rosja, bo Trump też na tym korzysta. Przede wszystkim Rosja skorzystała w jednym obszarze. Przypomnę, że na terenie Unii Europejskiej obowiązuje nakaz aresztowania Putina.
związany z tym, że obarcza się go odpowiedzialnością za rozpoczęcie tej wojny. I tutaj mamy sytuację, gdzie Putin tak naprawdę jest przyjmowany na najwyższym światowym szczeblu, jest gościem na czerwonym dywanie w Stanach Zjednoczonych i po prostu jest jednym z poważniejszych światowych podmiotów rozmów międzynarodowych. Z drugiej strony Trump jest osobą, do której pielgrzymują ci, którzy w ich opinii mają wpływ na to, co się na świecie dzieje, czyli przywódcy Europy Zachodniej, czyli ci ludzie po prostu stali się klientami rozmów dwóch ludzi, którzy się wcześniej spotkali. To pokazuje jedno, że Unia Europejska, dyplomacja Unii Europejskiej to jest tylko, można powiedzieć, fikcyjna do pewnego stopniu potęga. Tutaj Europa, która jeszcze wiek temu rządziła światem, dzisiaj stała się klientem Stanów Zjednoczonych, a pośrednio też Rosji. I to trzeba sobie jasno powiedzieć, bo wielu ludzi nie zwraca kompletnie na to uwagi. I z drugiej strony mamy Zełenskiego, który wisi na klamce u Trumpa, bo Zełenski już wie, że mimo deklaracji Europy, Europa nie jest w stanie Ukrainie pomóc, ponieważ Ukraina nie ma ani siły, ani możliwości, żeby w istotny sposób wpłynąć na to, co się dzieje na Ukrainę. Może tylko podtrzymywać kroplówkę funkcjonowania tego państwa. Więc to trzeba jasno powiedzieć i tutaj po prostu społeczeństwo musi to zobaczyć, bo w tym wszystkim należy się zastanowić, jak ma wyglądać polska polityka, polskie stanowisko i co my powinniśmy w tym wszystkim robić.
No właśnie, to można też częściowo rozciągając na sytuację na polskich granicach, zastanawiać się, jaka powinna być ta polityka polska, ponieważ w zasadzie, jeżeli chodzi o polskie granice, to jesteśmy no, pod dużym naciskiem, jeżeli nie powiedzieć presją migracyjną z obydwu stron. Z jednej strony wrogi nam reżim w Mińsku białoruskim podsyła migrantów na naszą granicę. Dochodzi do starć z polskimi pogranicznikami, z polskim wojskiem. Są, pamiętajmy, paręnaście miesięcy temu ofiary śmiertelne.
Po polskiej stronie są oczywiście ofiary śmiertelne wśród tych nieszczęśników, którzy zostali z Afryki czy z Azji przywiezieni na Białoruś i teraz są wykorzystywani jako, no może nie mięso armatnie, ale takie mięso właśnie nachodźcze na naszej granicy. Z drugiej strony od zachodu dzieje się dokładnie to samo. Może troszeczkę w mniejszym nasileniu, ale być może nawet skuteczniej, bo tam nie dochodzi do walk, nie dochodzi na razie do ofiar śmiertelnych, ale policja niemiecka wwozi, bo ma taką możliwość, na teren Polski imigrantów również spoza Europy. Czy nie sądzisz, że <clears throat> te nieprzyjazne wobec Polski działania Berlina czy Mińska białoruskiego nie byłyby takie, gdyby nie uległość Stanów Zjednoczonych wobec Moskwy? To, a raczej może nie uległość, tylko to, że tak naprawdę Waszyngton z Moskwą są dogadani i taki teatr trochę, jak niektórzy mówią, teatr dla gojów na naszych oczach się rozgrywa. Jak Polska powinna się w tym odnaleźć, jak Polska powinna się w tej sytuacji zachować?
Przede wszystkim polskie elity nie są przygotowane do poważnych rozmów i do gry międzynarodowej. To są ideologowie, którzy zostali sprofilowani wiele lat temu i to nie tylko mówię o Platformie Obywatelskiej, ale też o wielu innych graczach na polskiej scenie politycznej i nie są w stanie mentalnie wyjść poza pewne granice. Ja tylko przypomnę Państwu, że zresztą o tym prasa pisze, że mimo śmierci setek tysięcy ludzi po jednej, po drugiej stronie, cały czas Ukraina utrzymuje z Rosją tajne kanały komunikacji, przez które rozmawia. Polska nie ma żadnych kanałów, chociaż formalnie nie jest z nikim w stanie wojny, ani z Rosją, ani z Białorusią. To jest jakby po pierwsze. Po drugie, ta gra, która odbywa się na naszej granicy białoruskiej, jest wynikiem po prostu naszego stanowiska i braku jakichś prób działań na tym kierunku dyplomatycznych, nawet przez kraje trzecie. Jeżeli chodzi o Niemcy, no to tutaj widzimy sytuację, gdzie Alternatywa dla Niemiec uzyskała największe poparcie, jest na czele słupków sondażowych. Domagają się drastycznego, jednoznacznego rozwiązania problemu z imigrantami. I tutaj ta presja będzie się nasilać. Moim zdaniem, ja zresztą sformułowałem taką swoją tezę, swoje patrzenie na tą całą rzeczywistość, że w tym, co się dzieje, powinniśmy bezwzględnie wspierać Trumpa z jednego względu, że Trump chce za wszelką cenę doprowadzić do pokoju na Ukrainie. Z punktu widzenia Polski, im szybciej dojdzie do zawieszenia broni, tym dalej będą oddziały rosyjskie, które walczą na Ukrainie. A nam nie zależy na to, żeby nawet bardzo powoli te oddziały zbliżały się do Polski. To jest pierwsza rzecz. Druga, jeżeli te oddziały będą zbliżać się do Polski, czyli ze wschodniej Ukrainy będą znowu rzesze uciekinierów, które gdzie trafią? Do Polski, bo Niemcy już blokują swoje granice. Więc z punktu widzenia polskich interesów nam na tym absolutnie nie zależy. Więc jeżeli sami nie jesteśmy w stanie kreować polityki w naszym obszarze oddziaływania, który powinien być, to pozwólmy to robić Trumpowi, bo akurat Trump nie myśli o interesach Polski, robiąc to, co robi, bo on myśli bardziej o sytuacji globalnej, ale przede wszystkim my w tym obszarze, w tym kawałku, można powiedzieć, to politycznej rozgrywki możemy skorzystać.
Czy twoim zdaniem jest jakakolwiek szansa na to, że Polska będzie miała wreszcie jakąś prawdziwą, związaną z naszym interesem narodowym politykę wobec wschodnich sąsiadów? No bo tak jak mówisz, nieprzyjazne, a nieraz wrogie nam państwa, takie jak Białoruś, takie jak Rosja, no, Białoruś cały czas jest na naszej wschodniej granicy, Rosja zbliża się nawet na terenie Ukrainy do nas, jest oczywiście obecna w obwodzie kaliningradzkim, ale w zasadzie wszystkie te kierunki są zaprzepaszczone. Pamiętajmy, że od 17 września 1939 roku połowa Polski znalazła się pod okupacją sowiecką, a później ta okupacja sowiecka no, przekształciła się w podległość tych polskich terenów pod nowe państwa, które powstały w miejsce Związku Sowieckiego. To znaczy w tej chwili jest to oczywiście Ukraina, Białoruś, Litwa. I my, jak gdyby, Polacy, jak gdyby wbrew naszemu interesowi narodowemu, pogodzili się z tym, że te ziemie zostały nam zabrane. One zostały nam zabrane bezprawnie. W sensie politycznym, prawnym one nigdy nie zostały, nie utraciły przynależności do państwa polskiego. Natomiast no, pojawiają się jakieś takie głosy, że należy z tego zrezygnować w imię dobrych stosunków. No moim zdaniem budowanie dobrych stosunków z państwami położonymi na wschód od nas, państwami wobec nas nieprzyjaznymi, nieraz wrogimi, na kłamstwie, że nic się nie stało, że 17 września to było zjednoczenie ziem wschodniej i zachodniej Białorusi, wschodniej i zachodniej Ukrainy. To nie było zjednoczenie, to była okupacja. Czy nie sądzisz, że pomijanie tych historycznych wydarzeń doprowadzi do tego, że nigdy na wschód od Polski nie będziemy mieli przyjaznych nam państw?
Przede wszystkim ja nie mam żadnych złudzeń, że cokolwiek zmieni się przy obecnym rządzie w polityce międzynarodowej. Przecież Sikorski czy Kowal, który odpowiada w rządzie za Ukrainę, to są osoby, które szukają sposobów, aby Polskę wpleść w działania wojenne na Ukrainie. Tylko opór społeczny powszechny to blokuje. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że ośrodek prezydencki, są takie przesłanki, że zaczynają tam być głosy, które można orzec, ocierają się o realną politykę. Ale czy tak się stanie, trudno mi powiedzieć, bo to są takie na razie pojedyncze symptomy realnej polityki. To, że Nawrocki, prezydent Nawrocki nie pojechał do Stanów Zjednoczonych z tą przegraną ekipą Unii Europejskiej, która tam pojechała, to się bardzo dobrze stało, ponieważ prezydent Nawrocki kreuje się na poważną osobę, która nie będzie stała w korytarzu i czekała na przyjęcie któregoś z kolei przywódcy przez Trumpa. On ma jechać 3 września, ale jeżeli w tej, można powiedzieć, koalicji pomocy koalicji na rzecz Ukrainy jest Tusk i Sikorski, no to ich wyeliminowanie jest jednoznaczne. Oczywiście są różne sugestie, nie wiem, jaka jest prawda do końca, ale i Sikorski, i Tusk jest, można powiedzieć, niepożądanym na salonach Białego Domu z uwagi na to, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma o nich bardzo określone, jednoznaczne zdanie, więc te persony eliminują Polskę, polski rząd z gry o te najistotniejsze rzeczy i kreowanie polityki na wschód od Polski. Więc Jeszcze nawiązując do tego, co mówiłeś o bezprawnym przyjęciu ziem na wschodzie, no po prostu to te państwa, przecież Brytyjczycy, Francuzi, Stany Zjednoczone wspólnie z Rosją przyklepały to, więc dzisiaj z punktu widzenia polityki realnej nikt nie rozmawia o powrocie czy o zmianach granic, ale z drugiej strony trzeba sobie powiedzieć jasno, nie po to kilkaset tysięcy Rosjan zginęło, żeby teraz Putin oddawał to, co zdobył. To jest po pierwsze. Po drugie, Putin może mówić, że odda, bo wie, że Zełenski tego nie zgodzi się na cokolwiek, prawda? Nawet na Krym. Więc może spokojnie sobie szafować informacjami, że odda Zaporoże i Chersoń, które zajął. Więc tutaj mamy rozgrywkę, która będzie trwała jeszcze miesiące. Jeżeli ktoś się łudzi, że szybko dojdzie do zawieszenia broni, jest w błędzie. Pytanie jest, jak długo Ukraina to przetrwa i czy czasem Stany Zjednoczone na postawie Ukrainy nie chcą mieć bardzo mocnych argumentów, żeby zawiesić finansowanie tego wszystkiego, prawda? A Amerykanie wiedzą, że Europa sobie sama nie poradzi, bo ma gigantyczne problemy gospodarcze i społeczne, więc wkraczamy w bardzo taki duży okres turbulencji w Europie, ale nie tylko w części środkowo-wschodniej, ale także zachodniej, więc musimy to obserwować i Polska, jeżeli ja miałbym wyrazić swoje indywidualne zdanie, powinna bardziej wchodzić w rolę obserwatora niż rozgrywania tego, ponieważ może wspierać Trumpa w tych działaniach na wschodzie, ale absolutnie nie możemy się mieszać w te po prostu mało skuteczne działania zapowiadane przez kraje Unii Europejskiej.
No właśnie, to, że prezydenta Nawrockiego zabrakło w czasie tych rozmów w Waszyngtonie, no rzadko jest opinia taka, jak ty wyrażasz, że to jest dla nas pozytywne, ponieważ znaleźlibyśmy się w słabym gronie, w takich petentów, że po prostu my mamy pomagać Ukrainie najchętniej za amerykańskie pieniądze. Natomiast tu myślę, że faktycznie Trump prowadzi najbardziej zręczną i najlepszą politykę. Na przykład zauważmy Pół roku temu jeszcze mówił o zawieszeniu broni, nawet straszył Putina, w cudzysłowie straszył, ostrzegał Putina, że jak nie będzie zawieszenia broni, to się wycofają z wielu inicjatyw pokojowych. Natomiast teraz Trump podkreśla, że doszło do chyba przez pół roku do 6 porozumień, a ani razu nie były te porozumienia związane z zawieszeniem broni. Tak naprawdę ani Trumpowi, ani Putinowi nie zależy na zawieszeniu broni na tamtym terenie. Co ciekawe, Żeleńskiemu zdaje się też nie zależy, bo on już ma takie problemy z mobilizowaniem swoich ludzi do walki, że gdyby te walki ustały, to już nie miałby żadnego argumentu, żeby ten. Natomiast chciałem cię spytać o takie symboliczne wydarzenia. Czy to nie była prowokacja, na przykład ten koncert na Stadionie Narodowym w Warszawie, organizowany przez białoruskiego rapera, bardzo popularnego i na Białorusi, i w Rosji, i także na Ukrainie, podczas którego doszło do no, tych może niezbyt częstych, ale jednak było tego chyba kilka czy kilkanaście demonstracji, nazwijmy to takich banderowskich. No bo wiadomo, wśród tej klienteli to przeważali nie Białorusini, ale głównie właśnie <clears throat> Ukraińcy. Czy sądzisz, że to po prostu było takie faktycznie wydarzenie popkulturowe, gdzie po prostu się zebrała duża grupa Ukraińców? Czy rzeczywiście może komuś zależało, żeby dokładnie w Warszawie w terminie sierpniowym doszło do tego typu prowokacji, no bo wywijanie flagą banderowską na stadionie w Warszawie, no niewątpliwie było prowokacją.
No przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że gdyby obce służby specjalne, którym zależy na destabilizacji społecznej w Polsce, nie wykorzystały takiego narzędzia, jakie się pojawia i zasiania zamętu w Polsce, no to by, można powiedzieć, bardzo dużo straciły i by było to niezrozumiałe. Polska musi się liczyć, że każdego zawsze, jeżeli na terytorium Polski będzie się niezależnie od tego, jakie jest tło, gromadzić rzesze imigrantów ze wschodu, to będzie dochodziło do różnych prowokacji. Przecież to jest, można powiedzieć, forma działań psychologicznych, które po prostu poważne państwa dzisiaj robią, czyli wpływają na percepcję określonych grup społecznych, a nawet całe narody i to zostało zrobione, więc my się nie dziwmy, że to obce służby robią. My się możemy dziwić, że nasze służby nie są w stanie neutralizować po prostu z wyprzedzeniem tego typu zagrożeń, bo to jest po prostu widać tu jednoznacznie naszą słabość. Tu powinna być reakcja nie dopiero po medialnych fetach, ale w momencie, kiedy to się na stadionie zaczęło, powinny tam wejść polskie służby, prewencja polska, dokonać aresztowań i przerwać to wszystko, bez względu na konsekwencje. Jeżeli my tego nie robimy, no to pokazujemy swoją słabość.
No skoro jesteśmy przy tej tematyce stadionowej, to na koniec jeszcze chciałem cię spytać, czy te zaostrzenie relacji pomiędzy kibicami polskimi a izraelskimi po tych meczach <clears throat> Maccabi, które nie może grać w Izraelu ze względu na wojnę w strefie Gazy, więc grali na Węgrzech. No i właśnie na Węgrzech ten transparent dotyczący Polaków jako morderców wywiesili. Ja myślę, że tak mi się wydaje, że tu to jest chyba celowo troszeczkę podgrzewanie atmosfery, natomiast tutaj na wierzch wypływa to, co podskórnie jest obecne od wielu lat w pewnej narracji izraelskiej, że ta młodzież przywożona do Polski, chroniona przed polskim antysemityzmem przez ochroniarzy, <clears throat> przez ochroniarzy z Mossadu, którzy tu przyjeżdżają i każdą wycieczkę do Oświęcimia czy gdzie indziej bardzo ostentacyjnie chronią, to, że teraz tego typu poglądy wypływają, myślę, że nie mogło być inaczej. Natomiast trzeba się zastanowić, kto te sprawy jak gdyby nagłaśnia i czy rzeczywiście to jest jakieś novum, bo dla mnie to w zasadzie jest tylko potwierdzenie tego, o czym wiemy już od kilkunastu albo kilkudziesięciu lat.
No, myślę, że nie wierzysz w to, że ta prowokacja odbyła się bez wiedzy izraelskich służb specjalnych.
Mhm, oczywiście.
No przecież duże grono kibiców izraelskich, które wyjeżdża za granicę, jest zawsze zabezpieczane przez służby specjalne. I co, te służby nie wiedziały? Wiedziały, więc była zgoda czy ciche milczenie polityczne na doprowadzenie do takiej prowokacji. Jakie cele? No, można tutaj różne cele wskazywać, ale to nie jest najistotniejsze w tej chwili. Fakt, że się stało, że doszło do zaostrzenia właśnie na stadionach tej rywalizacji, że polscy kibice zostali sprowokowani. Wiadomo, że po prostu oni będą żądać w formie demonstracji na jakimś meczu odwetu i tego nie zapomną, więc to będzie pewną spiralę nakręcać. I tutaj znowu kwestia jest taka, czy polskie służby w ogóle były obecne na Węgrzech w trakcie po prostu tego meczu, czy nie mogły w jakiś sposób interweniować zakulisowo, jeżeli chodzi o organizatorów, czy też osoby, które ze strony Izraela kierowały tym całym wydarzeniem sportowym. I tutaj znowu pytanie o nasze zdolności operacyjne i tak dalej, bo podkreślam, my powinniśmy mieć duże zdolności neutralizowania tego typu zagrożeń, a nie działania i zastanawiania się, co zrobić po tych wydarzeniach.
Dziękuję Ci bardzo, Andrzeju, za te uwagi, które tutaj wymieniłeś i dziękuję za naszą rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Moim i Państwa gościem był profesor Andrzej Zapałowski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów na kanałach, które są podane w opisie do tegoż filmu. Zachęcam też do czytania książek oferowanych na cep-sklep.pl. To jest nasza księgarnia, gdzie są zarówno nasze książki, jak i innych wydawnictw. Z naszych książek oczywiście książki o geopolityce i o historii. Źródła finansowe komunizmu i nazizmu w cieniu Wall Street, bardzo ważna książka, polecam, cep-sklep.pl. Także na tej stronie Hitler założycielem Izraela, myślę, że również bardzo ważna i aktualna z różnych powodów książka o działaniach podskórnych masonerii, różnego rodzaju sekt oraz służb, książka Henryk Czepułkowski, Antykościół w natarciu. Z nowości polecam książkę historyczną, ale mówiącą właśnie o działaniu obcych agentur w Polsce. Tomasz Ciołkowski, W cieniu obcych agentur.
Z podtytułem Obóz Narodowy w walce o niepodległość Polski na przełomie XIX i XX wieku. To jest pierwsza część trzytomowej książki, która właśnie się w tej chwili ukazała, również do nabycia w cep-sklep.pl. Myślę, że ciekawe spojrzenie na historię, no w tym wypadku obozu narodowego. Jeżeli chodzi o Kresy Wschodnie, to oczywiście książka z naszej konferencji historycznej Kresy Wschodnie, źródłem siły i potęgi Polski, bardzo ważna książka, a także <clears throat> książka Druga wojna światowa, to są trzy części z mapą Gomberga na okładce, pokazujące kulisy II wojny światowej. Z takich kulis historycznych, no to również książka Gietrzwałd, znaczenie dla narodu i Kościoła, historia i współczesność, i o samych objawieniach religijnych, ale także o sytuacji geopolitycznej wokół tego czasu, kiedy do tych objawień prawie 150 lat temu doszło. No i z książek innych autorów, na przykład Henryk Pająk, książka Lękajcie się, książka o kryzysie Kościoła katolickiego po Soborze Watykańskim II, książka, którą bardzo serdecznie polecam. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, do widzenia.